You're gonna be a tough act to follow, and you better believe it. Just take a bite and see that it's gonna be too much to swallow. You better believe it. Yeah, I got one more trick, but you're gonna be a tough act to follow, to follow. All the people wanna go with desire, like the streaming with the fish in the ocean. Stay away, never come under fire. They will never ever show an emotion.
Zastanawiam się, kim zagrać, słuchajcie. No nie wiem, żołnierzem też dawno nie graliśmy. Mamy tu jakiegoś nowego? Z tego co wiem, to chyba tak. Dwa, cztery. Chwila, bo tu myszka cały czas skacze bez sensu. Centurion, ble, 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 ble. Strażnik parku, mi tak dobrze się nim grało? Aż niewiarygodne. Muszę to jeszcze raz przetestować. Zdobądź. Ile z graczy? No dosyć. To możemy sobie śmigać śmiało. I mamy zamiar to zdobyć jeszcze w dodatku. Kurczę. Może być ambitny ten plan. Opóźnienie jest dźwięku, ale to nie na odcinku, nie po renderze, tylko już tu... A nie, dobrze, teraz już działa, spoko. Hej! Ej, jak on mnie mógł utłuc? Jezus, jaki przygotowany, dobry, super elitarny, jasne. Ciekawe, jak długo tam wytrzymiesz. Zaraz tam przyjdę, chwila. Minuta pięćdziesiąt mam na to, żeby to zrobić. I zrobię. Ja przejmę ten ogród, tak jak poprzednio mi się udało. Powiedziałem, że zrobię coś fantastycznego i się udało. Tym razem mówię dokładnie tak samo. Dokładnie. Zdobądź, hopla, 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 hop. Come on, jest dobrze. Masz rzut. A, ledwo co trafiłem. Jezus, ale ostrzał. Ładnie tu bronią. I znowu chyba on, nie teraz. A tak, znowu on, dwukrotnie. Tylko że się przeniósł na inne miejsce. Dobre. Ej, mam też to. Czekaj, przestrzelę ci przez kapelutek. <laughs> Ciekawe, czy to chyta w ten sposób. Jakby ich tu wyniszczyć, bo widzę, że my się nie chcemy, nikt z naszej drużyny się nie chce w ogóle zbliżyć tam. Ajajajajaj, już obrywamy. Skąd? No bez jaj, skąd? Z którego miejsca? Jaki typo? Zakamuflowane kolce. Się na mnie uparł. Ile oni mają zabójstw? Kupę, ja nie jednego. No super, fantastycznie. Pokażcie, gdzie jesteście. Mamy szansę tam dotrzeć?
Pokonano <laughs> doniczkową roślinę, okej, to fantastycznie. Możesz strzelać, możesz próbować po tobie. Jezus, ale trafiłem jak nigdy. Dobrze. To nie zmienia faktu, że i tak tam nie dotrzemy. Smutek. Mam się poryczeć, czy co mam ze sobą zrobić? Nic, zagramy jeszcze kolejną rozgrywkę. Dragon Rage. Dochodzi trzynasta. Kurczę, się zbierać, ale jeszcze na jedną mam bez problemu czas. Przyjęte przez rośliny. Przejęte przez rośliny, sorry. Łączna liczba cztery tysiące. Sekel Mage, Jessic Play, John Bravo. A zauważyliście? Dawno nie byłem na podium. Bardzo dawno. A to tylko z tego względu, że się lubię bardziej bawić niż spinać. O, rozgrywkę, Jezu, nie patrzmy na to. Sklep z naklejkami, przepraszam, wylosujmy to. Ja mam chyba miniaturką zasłaniam, ale mam drugi prestiż, siedemdziesiąty pierwszy poziom. Za niedługo będzie znowu setny i będę miał trzeci prestiżu. Będzie fajnie. E, tablica wyników. No, mam drugi, siedemdziesiąty pierwszy. A będę miał trzeci za niedługo, przynajmniej taką mam nadzieję, a później to pójdzie już coraz trudniej, bo postaci będą... No nie no, będę zdobywał i znowu mogę powtarzać. Aha, czyli mogę w nieskończoność, spoko, nie, nieważne. A ten to już gra chyba wieki wieków, amen. Albo są jakieś haksy pozwalające zmienić rangę. Fajnie by było, nawet tego nie sprawdziłem. Napiszcie mi w komentarzach, bo wy na pewno znajdziecie to gdzieś. Czy jest takie coś, czy, mo-, czy jest możliwe już haksowanie plantów. Bo wiem, że jedynka na sto procent, pytanie co z dwójką. Może tak, a może i nie. Pendrive SanDiska, powiem wam tak, jest napisane trzydzieści dwa giga, a w rzeczywistości jest dwadzieścia osiem przecinek sześć. I to tak wszyscy mają. I ja się pytam, dlaczego nie możecie dać na przykład trzydzieści dwa przecinek jeden, tylko zawsze jest mniej niż jest napisane. He? Proste pytanie. Dajcie jeszcze po raz kolejny Strażnika Parku, mimo tego, że ta rozgrywka nim mi w ogóle nie szła praktycznie, ale chcę zobaczyć, może tym razem się coś poprawi. Może mi pójdzie lepiej. <clears throat> Brigoro para pa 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 pa. I'm loving it. A czy ja też to mogę bić? Nie, bo to jest tak jakby z naszej. Dobra, nieważne. Never mind. Tylko podejście, tu wam zaraz puszczę łomot. Haha, jestem. A tędy możecie przejść. Stosunkowo szybciej. Rezigiusz musi po mnie strzelać. Dobra, wiem, że już jesteś. Fantastycznie. A? Come on. Przyjdą albo mnie ostrzelają, albo dostaną w papę. No gdzie wy jesteście?
Ho, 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 pierwszy cios. Super wyprowadzony. Dobra, nieważne, że zginąłem, będę na podium. Mówiłem, że chcę być na podium i będę, bo będę jako pierwszy ten, pierwszy cios. First strike. Tam się z, za tym. To co, dziewiąty poziom na tym, na tym bohaterów, na tym bohaterze? Tak się to mówi? Chyba dobrze. Hehe, git. Przepraszam bardzo was. Nie będziecie przejmować mi mojego ogrodu. Nie no, sorry, sorry, ale ktoś do mnie strzela od tyłu. Ja się pytam dlaczego. Jakim prawem? Nie ma tu nikogo, nawet drona nie ma. To to było co najmniej dziwne. Nie. Poszło i uciekaj. A jeszcze chciałem jedynkę rzucić. Ale Don Kukuryc pokazał, że jest dobry, że chce mnie załatwić i udało mi się to troszeczkę. No, może nie jakoś fantastycznie, ale no trochę mu się to udało. Pięć minut. Pięć minut mówi mi o tym, że mamy kupę czasu na to, by stracić ten ogród. Jak my już go tracimy. O, poziom ósmy. Fajnie. Come on, come on, come on, come on, come on. Widzę, że nikt z widzów oprócz Rezygiusza nie dołączył. Nie wiem, no jest taka godzina, że chyba w szkole siedzicie, no to też jakby logiczne. Ale to nic. Tu, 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 ale to nic. Bęk. dwadzieścia jeden punkcików. Patrzcie, z przyczajenia hop i śmierć. <laughs> Ale tego tam podnoszą, Jezus, tych, tych wspomagaczy S I. Ja pierdziut, jeden za drugim idzie. Super, trafiłem. Seria pokonań, dwukrotna. Nie, no tu sobie to rzuciłeś, przecież to miało przelecieć, chłopie. A te? A tam nie zauważyłem, tam jest dziura, przecież trzeba uważać. A, brawo, kampimy, super, fajnie, fantastycznie. Pojaw się teraz. I oprócz tego chciałem zauważyć, że już bronimy drugiego ogrodu. Nie, pierwszego cały czas, pierwszego. Już myślałem, że drugiego. Wystrzel to tam gdzieś, może akurat kogoś trafi. No nie, nie w tym życiu. Minę ziemniaczaną trafiłem, no to faktycznie kogoś.
Sorki. Arriva, widzą mnie. Jezus, czasem z dupy strzelają. Nie wiadomo skąd, może teraz ten z dołu? Nie. Znowu od tyłu. King Max G dziewięć dziewięć, ale sobie musiałeś dać nick, żeby się połechtać po ego chyba. Mhm. Zdecydowanie. Kto sobie takie niki daje? King Max. Wahaha. Para pa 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 pam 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 pam. Z kwiatek z nich. Super. Macie dwie minuty i wydaje mi się, że na sto procent to przejmiecie. Muszę wyczaić, gdzie jest ten kaktus. Tam jest. A tam jest jakiś kolejny? Nie wiem. Ale tu jestem... Patrzcie, jak wjechał miną, a ja go nie widziałem. To znaczy miną, latającym dronem. Znowu on, już mnie trzykrotnie zatłukł. A ja cię więcej? To znaczy nie, no ciebie akurat nie, ale twoją drużynę. Czterokrotnie. No jest się czym chwalić, Mati. Jest się czym chwalić, szczególnie na odcinku. Łachechu, ile tam jest minut? Wow, ale długi będzie odcinek. Znaczy, no znowu na dwie części podzielony. O, to było fascynujące, ale chyba nie, nie przeżyję tego. A nie, jednak przeżyłem, ale teraz nie przeżyję, bo mnie od tyłu... Cicho. Jest, patrzcie. Ledwo co, ale dycham. Szczerze to w to wątpiłem i to tak bardzo, bardzo wątpiłem. Może im nie pozwolimy przejąć tego drugiego już ogrodu. To było... Ej chłopie, no trzeba się ruszyć, Cidespon, chodź. Trzeba bronić. Mam nadzieję. A tu jest jakiś... A nie, jest dobra, jest rankingowy. Zauważcie, teraz już nie ma praktycznie gracza, no jest dobra, kilku jest. Myślę, chciałem powiedzieć, że może teraz akurat kupili, ale bez rangi jest już bardzo mało graczy, w sensie bez tego prestiżu pierwszego. To... Co to jest za... Zbuduj bota, jakiegoś dziwnego zbudowałem. Ciekawe, co on robi takiego fajnego. Tu postawili leczenie, leczenie tu jakiegoś bota wybuchowego, czy kij wie, co on robi. A najważniejsze jest to, żeby bronić, żeby nie dopuszczać tu nikogo. Chomper się wkopał. Możecie go dojechać, bo będą nam przejmować już na samym początku, a tego nie chcemy. O, trochę się im udało wleźć i już to, już się to zaczyna przebijać. Już troszeczkę. Au, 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 au. Au, au. Tam, mina kaktusowa, masz, po tobie, koniec, nie ma, nie będziecie mi tutaj takimi minami wjeżdżać. Tak jest, drone destroy. Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Znowu. Patrzcie, jaka wredna pałka. No, nie ja, ale ktoś. Bardzo dobrze, nie dopuścimy was tu. <laughs> Ale nas tu jest, powchodziło, jeju, ale sieka. Jest ktoś z naszych, tutaj. Znaczy od nich, nie? Chomper, chwila, gdzie ty jesteś? Ajajajaj, wyślijcie im tam minę. Masz, zagazuj się. Dobra, w końcu musiałem zginąć, ale ładnie robią natarcie straszne, wybuchowe kolce. Natarcie straszne. Jezus, jak to wygląda, panie. O dobra, fajnie, że zniknął. zero do zera, nikogo nie ma. Wykończyliśmy się nawzajem po prostu. Nie no, przyjdź, wchodźcie tam, nie mogą tego przejąć tak szybko. Przynajmniej trochę się wykażmy. Na koniec i tak wam odpuszczę, ale teraz tego trzeba bronić. Nie możemy tak prosto do-, oddać tego wszystkiego szybciutko. O, widzę, że, że szczailiście, że tego trzeba bronić. Za obronione mamy więcej punktów. Czy ktoś o tym nie pamięta? Powinniście pamiętać. No, znowu będzie fala, znowu tu przyjdą wszyscy naraz, bo na, teraz ich nie ma, jak przyjdą, to wszyscy w jednym momencie. To są. Dobra, puszczę to, może akurat kogoś trafi. Nie, przeszło obok. Ty, takie trafienie to jest praktycznie zerowe trafienie. A co jak się przybiją bokiem? Ktoś pomyślał o tym, bo ktoś na pewno jest na tyle kreatywny, żeby pójść bokiem, nie? Postawię boty. Może trochę wspomogą naszą sprawę. Ty jest od nas. Ty jesteś też od nas. Gdzie oni się wszyscy podzieli? Nie wiem, wytracił, wytraciło ich? Pff. O, kolejny jakiś tam widz chyba wbił. Marko coś tam. Marko, nie doczytałem twojego niku, bo zniknąłeś. Może się odrodzisz. Rezigiusz, albo mi się tylko wydawało. O nie, jest natarcie, jest fala, już ja już ich czuję. O, fajnie. Cicho, celność na najwyższym poziomie, niestety nie do końca. Dobra, padłeś, nie powstaniesz, koniec z tobą. dwadzieścia pięć sekund, no mam nieodparte wrażenie, że chyba damy radę to ugrać. Za szybko strzeliłem, jak już tamten zniknął. W sensie, no, mogłem sobie odpuścić, ale już było za późno. Umieraj! Dobrze.
Hihihihi, nasze! Master First Striking, widzicie, czyli będę na podium. Miałem być, obiecałem, no znaczy nie obiecałem sobie tego, ale tak akurat wyszło, się udało, więc... Na propsie, obronione przez zombie, przeze mnie, obronione bazy pięć, aha, oni tego nie dostali. Dobra, czternaście tysięcy to nie jest tak mało, to jest naprawdę fajna opcja. Tu jestem. Patrzcie na moją koronę. Na moją koronę, patrzcie! Dobra, mam dwadzieścia dwa tysiące, wracamy na podwórko. Praktycznie nic nie mam do wylosowania. Standardowo powiem to co zawsze. Jeśli macie konta na YouTube, to sobie załóżcie, zasubskrybujcie, będziecie mogli komentować, lajkować. No i będziecie mieli mnie w subskrypcjach, od razu będziecie informowani o, o nowych filmach, więc mega fajna sprawa. Mm, oprócz tego koszulki, kubki, wszystko w opisie. Weźcie mnie, zaproście do znajomych, zalajkujcie fanpage, wejdźcie na naszą grupę, czy dołączcie do grupy i będzie naprawdę mi niezmiernie miło. O i teraz to tyle. Trzymajcie się, hej, na razie, pa.